Siema, siema. I tak sobie działam w terenie po ponad roku od tamtego filmu. Nic się nie wydarzyło, a dzisiaj ni stąd, ni zowąd dostałem olśnienia. Mówię, idę zobaczyć, co tam na miejscówce. No i niewiele się zmieniło, oprócz tego, że się zazieleniło. To burdel dalej taki, jaki był. Złom, butelki, tu to widać. Tu takie ciekawsze. Jakiś taki, o, szampon pokrzywowy. Fajny słój taki weka. Ta butelka też nie głupia. Butelka gina. No i strzał dnia. Sława Kielce, coś takiego. Taki brązowy, ozdobny słoiczek. Nie wiem, jak ktoś coś wie na ten temat, może napisać w komentarzu. A ja sobie działam dalej. Pozdrawiam wszystkich pozytywnych. Elo.